Co to do portalu Wow! Wow, co jest? Łowimy te burgery. Co jest? Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Impo i witam was w grze Fishing Food, czyli jesteśmy kotem, który łowi jedzenie. Prawie jak kot, który łowi ryby, w którego graliśmy, czyli Cat Goes Fishing. Widziałem propozycję w komentarzach od was, żebym zagrał w tą grę. Dlatego zagrajmy w nią. Jest podobna trochę do Cat Goes Fishing i też wygląda strasznie fajnie. Dlatego kliknijmy sobie w kota, żeby zacząć. Ło, a człowiek! A człowiek, <laughs> o, człowiek po prostu. Jest zdziwiony, że jesteśmy człowiekiem. I mogę odpowiedzieć mu, że nie jestem człowiekiem, albo mogę powiedzieć mu, potrafisz gadać? No, powiedzmy mu, że potrafisz gadać? <laughs> Oczywiście, że potrafię gadać. Myślisz, że jestem głupi? Oczywiście, że nie. <laughs> Oczywiście, że nie. Tak jak myślałem. O kurde, jaki agresywny ten kot jest, co jest? Ale nieważne. Właśnie miałem zacząć łowić. Przed tym, zanim przeszkodziłeś mi. Mogę powiedzieć, że łowienie brzmi głupio. <laughs> Albo że chcę razem z nim łowić. Dobra, powiedzmy, że chcemy razem z nim łowić, nie bądźmy niemili. Jej, możemy razem połowić, super. Kliknij na hook, żeby tak jakby go rzucić, okej. No to klikamy, żeby rzucić naszego hooka, czyli po prostu wędkę zarzucić, tak? I zarzucamy wędkę i po co jest? Ej, tu burgery są pływające. Wydobyliśmy burgera, ale słodki burger. Burger, po prostu burger. On potrafi gadać? Co jest? Okej, klikam na niego. O, nie mogę oddychać! O, gadający burger! Nigdy nie widziałem takich burgerów gadających. Czemu zabrałeś mnie z mojego domu? Potrzebuję wody, żeby oddychać. Wrzuć mnie z powrotem do oceanu. Tam jest ocean, wygląda jak taki mały tunel wody, <laughs> ale no nieważne, powiedzmy, że to ocean. No bo to weźmy go, odłóżmy. Dobra, okej. No! <laughs> Kot nie chce, my chcemy, ale kot nie chce go wrzucić do wody. Pracowałem tak ciężko, żeby go złapać. Nie możemy tak po prostu go wypuścić. <laughs> Okej. Czemu musisz być taki? Ja chcę po prostu do domu. <laughs> Żyłem w oceanie przez 20 lat. Nic dziwnego, że jesteś taki słony. <laughs> Już go próbowałeś? Już go lizałeś, tego burgera? Nie martw się, znajdziemy ci przyjaciela. <laughs> Nie porywaj więcej burgerów. Nie mów mi, co mam robić. <laughs> Nie no, nie wiem, co jest, dobra. Bierzemy jeszcze tego burgera w takim razie. Biedne burgery, łowimy biedne burgery. Co jest? Co on zaraz, on go zjadł po prostu, tak? Jam! <laughs> Pyszne. Dzięki za snaka. <laughs> Zjadłeś drugiego burgera? A co innego miałem z nim zrobić? <laughs> No nie wiem, na przykład być z nim znajomym czy coś takiego. <laughs> Czemu miałbym być znajomym z kawałkiem jedzenia? <laughs> Ale ty jesteś kawałkiem jedzenia. Nie miałem wyboru. Albo zjedz, albo zostań zjedzonym. Taki jest świat. Nie, nie jest. Złapię ci jeszcze jednego. Po prostu nie zjedz go, nie zjedz go tym razem. Co jest? Ej, ale to jest jakieś powalone. Czemu ten burger zjadł? Znowu go zje? Znowu go zeżarł! Ja pitole, nie wierzę w to. Znowu go zeżarł. Ej! Co chcesz? <laughs> Jak mam zarobić coś, żeby kupić coś do jedzenia, jak zjadasz każdego burgera, którego złapię? Nie martw się o to, zapłacę ci za to. <laughs> Patrz na to! <laughs> Co ty robisz? Zaczynam się bać. <laughs> Cześć, czekaj, nie wyszło mi. Spróbuję jeszcze raz. <laughs> Ło, to było niesamowite. Możesz tak zrobić jeszcze raz? Mogę, ale musisz mnie znowu nakarmić. Zrób to teraz! Już dałem ci dwa burgery. Okej, dobra. <laughs> Jej, będę bogaty! <laughs> Okej, dobra, czyli tak zarabiam pieniążki. Łowiłem burgery, dajemy te burgery do jedzenia burgerowi, a ten burger żyga nam hajsem. Po prostu daje nam hajs za to i jak zarobimy jakieś tam pieniędzy, możemy jakiś zwiększyć pojemność czegoś, huku, pojemność jakoś? Nie, może będziemy mogli dwa burgery naraz łowić. Ej, zobaczmy, zobaczmy, chyba teraz to będziemy mieli. Tak, mamy już teraz, kupuję to. I czy teraz będę mógł dwa burgery mieć na sobie? Tak, mogę mieć dwa! O, patrzcie, dwa burgery teraz łapię. Dobra, czyli teraz mnożymy hajs jeszcze bardziej. <laughs> I możemy w ogóle wędkę kupić. Jak kupimy lepszą wędkę, to będziemy mogli jeszcze głębiej łowić. Ej, dobra, ta gra jest fajna, tak daje fajne rzeczy, nie? Podoba mi się to. I potem pewnie jakieś inne jedzenia będą. Ej, ta gra naprawdę jest fajna, choć troszkę dziwny ten start był bardzo. No kupujemy sobie lepszą wędkę, tak? Nie wiem, czy mi to coś da, że teraz kupię lepszą wędkę. Ale sprawdźmy, da nam! Złowiłem dwa jakieś... Co to? Dragon fruit, smoczy owoc. Mamy smoczy owoc, ale on fajnie wygląda w tej grze. Dobra, i... A nie mogę z nim pogadać, a szkoda. Skrzynka! Mam skrzynkę! O kurde. No, on zjadł tego owoca. Mogę pogadać ze skrzynką. O, tutaj jest tyle fajnych, słodkich żarełek. Co jest w środku? To sekret. No dawaj, po prostu nam powiedz. Sorry, ciężko mi otwierać jest się przed ludźmi. <laughs> Zawsze gdy się otwieram, oni biorą wszystko i uciekają. <laughs> Klucz do tego jest taki, że po prostu dawaj żarcie swojemu jedzeniu. Może któregoś dnia się otworzę. Dobrze dla ciebie. Nie wiem, czy kiedykolwiek to zrobię. <laughs> Wszystko okej? Dobre pytanie. <laughs> Okej. Dobra, no to musimy po prostu zdobywać żarełko, tak? I karmić nasze żarełko, dając im żarełko. I ta skrzynka się po prostu po jakimś czasie otworzy. W ogóle tam na dole pływało coś ogromnego. Chcę zobaczyć, co to jest. No Dragon Fruity zdecydowanie dają więcej hajsu, więc je chyba lepiej łowić. Dlatego na nich się będę skupiał najbardziej chyba. Tak, bo one dają 200 za sztukę. I mamy więcej hajsiwa. Możemy kupić sobie teraz pojemność 3. Możemy teraz 3 na raz rzeczy łowić, to mi się podoba. 3 Dragon Fruity muszę złowić, to jest najważniejsze. Pyk, dobra, dzięki. I teraz 600 hajsu mamy. Nie no, fajnie teraz pieniądze lecą. Jak ulepszymy sobie wędkę, będziemy mogli do tego czegoś na dół dojść. Nie wiem, co to jest, ale to w ogóle jakaś maszyna do wylosowania, czy coś takiego. Albo jakiś sklep w ogóle, nie wiem. Dobra, mam wystarczająco hajsu, żeby kupić wędkę. Kupujemy ją, ulepszamy sobie ją na poziom trzeci i teraz zobaczmy, co to za maszyna. <gasps> Mam to, mam to, złapałem tą maszynę. Co to? Cafe! Kafejka po prostu. Okej, pokaż kafejka, co ty tam masz? To jest pewne, że uratowałeś moje życie. Nie ma problemu. Serio, jesteś wybawcą. <laughs> Nie wierzę, że złapałem na wędkę całe cafe. <laughs> Co robiłeś w oceanie? Topiłem się, głównie. <laughs> Myślę, że ma to sens. <laughs> Jestem zdziwiony, że byłeś wystarczająco silny, żeby mnie wyłowić. Ta, ćwiczę. Jestem w stanie zauważyć. Dzięki jeszcze raz. Jak mogę ci się odwdzięczyć? Więc z jakiegoś powodu mój burger przemienia jedzenie w pieniądze. Możesz zrobić mu coś do jedzenia? To jest dziwne, ale okej. Zrobię mu trochę drinków. Zazwyczaj je sprzedaję, ale tobie dam je za darmo. Tworzę drinki wtedy, kiedy wyłączasz aplikację. Daj temu próbę. Relaunch app to continue. <laughs> Okej, dobra, czyli muszę wyjść z gry. Witam z powrotem. Przeciągnij, żeby zdobyć drinka. Dobra, to ja bym chciał tego fioletowego, bo on wygląda kozacko. Pyk! A, więcej mogę? Dało mi to... A, to coś mało hajsu mi... A nie, czy dało mi dużo pieniędzy, że mi się wydaje. Dobra, tego drinka, tego... Dobra, a wszystkie mogę zebrać, wszystkie biorę. O kurde, ile to pieniędzy daje. <laughs> Burger sobie zjadł drinka i chyba chce coś powiedzieć. Dzięki do drinka. Ło, zjadłeś wszystko. Ale ta szklanka, w której był ten drink, nie jest jadalna, wiesz? Nie ma problemu. Mój brzuch jest wspaniały, czy tam jelita, czyli czy tam to miejsce, w którym się przetrawia. I też jest szybciej zjeść po prostu wszystko razem z pojemnikiem. Mam tylko tyle czasu, zanim umrę, dlatego chcę sejować czas, kiedy tylko mam możliwość. Jedzenie kubka może sprawić, że umrzesz wcześniej, ale mniejsza. <laughs> Najważniejsza rzecz jest, że moje drinki sprawiły, że zwymiotowałeś pieniądze. I to dużo pieniędzy. Będę robił drinki chyba co 2 godziny, jak nie ma cię w grze. Brzmi dobrze. Dobra, czy on po prostu będzie nam dawał drinki raz na jakiś czas? Nie wiem, niech se daje. Nie potrzebuję twoich drinków, kumplu. Ja chcę łowić rzeczy. Pyk, dobra, mamy już sporo hajsu. Zaraz będziemy mogli kupić sobie nasze powiększenie. I to zamierzam zrobić. Będziemy zarabiać jeszcze więcej pieniędzy. I teraz chyba będzie nas stać. Tak, stać nas, pyk! Możemy teraz mieć aż 4 jedzonka naraz i chcę 4 te fruty zdobyć. Pyk, mam 4 fruty. Pum, ale to jest pieniędzy dużo. 800 hajsu za jedno złowienie mamy. I zaraz będziemy mogli też otworzyć skrzynię i zobaczymy, co w tej skrzyni będzie. Uwaga, otwieramy skrzynię, bo będzie nas teraz stać, żeby ją otworzyć. Pyk i skrzynia gada. Dzięki, że mnie otworzyłeś! Masz 4 capacity boost, czyli tak jakby 4 więcej slotów. Pomoże ci to łapać dużo więcej jedzenia na każdej rundzie. Chcesz obejrzeć reklamy, żeby zdobyć 4 więcej? To czemu nie? Mamy 4 więcej, nie wiem, na ile to starczy, ale to jakieś 8 pisze. To chyba nie jest nieskończone, sprawdźmy, zobaczymy. Ale mogę zdecydowanie dużo tego łapać, what? I mam to! Czy to jest na stałe? Nie, to musi być na jakiś czas chyba. A nie, to się marnuje na rundę chyba, coś takiego. No to się marnuje na rundę, dobra. Czyli teraz mam tyle. I patrzcie, to się marnuje. Czyli mogę jeszcze tak 6 razy zarzucić i aż tyle złapać. Dobra, możemy pójść jeszcze głębiej. I chodźmy sobie jeszcze głębiej. Ulepszę na czwarty poziom. Zobaczmy teraz, do czego zajdziemy. Frytki, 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 frytki. Kurde, ale frytek! Wow, mamy nową rzecz. Jo, ile pieniędzy. Fries, frytki. <laughs> Abym zjadł frytki. Kurde, aż się zachciało jeść frytki. Ej, bo to jedzenie tak słodko i fajnie wygląda. A to chyba złe trochę, że mi się zachciało jeść potem, jak zobaczyłem takie słodkie jedzenie. A smutno byłoby je zjadać. Chcesz frytka w tej grze? Strzelił dobrze. Oczywiście, że chcę. Więc jestem. <laughs> Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwy, bo ja nie. A co się stało? Wszystko jest źle. Nic nie jest realne. To po prostu symulacja. Jedyne, co mogę zrobić, to ślizgać się <laughs> po doku, ale strata czasu. <laughs> No i jaki to jest komentarz, niefajny. Będzie lepiej. Dzięki, kumplu. <laughs> Przynajmniej mogę uratować inne frytki, zjadając je. <laughs> Okej, tak źle tam na dole chyba jest. No dobra, no mniejsza, weźmy w takim razie dużo frytek, bo daje najwięcej hajsu. <laughs> I łowimy, łowimy. Ja pitole, ale pieniędzy, to jeszcze głębiej idziemy, ulepszamy tą wędkę. <gasps> Co to było? Jakiś kurde, jakiś plakat czy coś. Ło! Portal! Nie, chyba sobie ja ze mnie robisz. Portal? Ta gra jest jakaś powalona. Ło, co uderzyło w mój sufit? Totalnie mnie to przestraszyło. Nie mam pojęcia. Wygląda jak portal. Ciekawe, dokąd idzie. Nie, mogę kliknąć? Nie, nie mogę. Po co chodzi? Co, nie mogę tego portalu użyć? Co to? Dragon Fruit Fries Burger. Mogę zmieniać im nazwę. Ej, nie, oni na razie mają fajne nazwy, nie chcę ich zmieniać. Może jak potem... Możecie pisać w komentarzach, <laughs> jakie nazwy mogę im dać. Jeżeli jakiś fajny pomysł znajdę, to pokażę na odcinku i może zmienię wtedy im nazwę. Zobaczymy. Co to do portalu Wow! Wow, co jest? Razy po 10 dostaliśmy, o kurde. I kot ma coś do powiedzenia. Wow, portal zdablował jedzenie, które złapałem. To niesamowite. Ale wygląda to, że teraz jest zamknięty. Nie, mogę zrobić z tego jeszcze więcej pieniędzy. Spróbuję znaleźć jakąś drogę, żeby otworzyć ten portal. Albo jakiś sposób. Dobra, ty tam próbuj znaleźć sposób, a ja tu skrzynię znalazłem. Daj to skrzynię, dobra. Bierzemy sobie tę skrzynię. Pik! I free rzeczy, dobra. Skrzynię to niedługo sobie otworzymy, ale kupujemy sobie pyk, że możemy teraz więcej ryb nosić. Mam coś do powiedzenia znowu ma. Wiem, jak otworzyć ten portal. Wygląda na to, że jest zasilany miłością. <laughs> Żartujesz sobie ze mnie? To jest powalone. Nie no, żartowałem. Jest zasilany oglądaniem <laughs> reklam. Okej. O, to jeszcze gorsze.
<laughs> Czemu portal chce, żebym oglądał reklamy? Czemu po prostu nie może działać? Kto wie? Ja nie wiem. <laughs> Prawdopodobnie najlepiej się nad tym nie zastanawiać, tylko po prostu oglądać reklamy. Wow, naprawdę chcesz, żeby oglądał reklamy? To jest prawidłowa rzecz do zrobienia. <laughs> Zostałeś zmuszony, żeby to powiedzieć? Oczywiście, że nie. <laughs> Nie, nie, dzięki. Ja z portalu rezygnuję. Nie potrzebuję portalu. On po prostu mi zdubluje wszystko, bo tam pomnoży. Mogę sobie po prostu normalnie pofarmić. A, jedno oglądanie to jest 6 portalów, tak jakby, czyli 6 użyć, fajnie. Co to? Łopata! Znalazłem łopatę! Ej, tu są trzy łopaty na górze. Not enough shovels. Nie wiem, co to jest, ale jak zdobędziemy więcej łopat, to nam się odblokuje jakieś trzy łopaty i będziemy mogli coś zrobić. Ej, to jest nawet interesujące. I mam wystarczająco, żeby kupić wędkę na szósty poziom. I teraz pójdziemy jeszcze głębiej. I tu jest jakieś picia, lol, picia. Dostaliśmy piciu, czyli tam herbatkę. Albo nie, to jest jakiś cranberry, nie wiem, co to jest. Jednak sobie odpaliłem portal nasz, bo czemu nie? Zobaczmy, ile dostajemy hajsu, jak złowię dużo rzeczy. Uwaga, pum! I pyk! Mam masę hajsu, muszę od razu ulepszyć sobie wędkę i odblokować następną skrzynię. Dzięki, że mi odblokowałeś. Masz 4 boosty. Dzięki. Możesz teraz dużo więcej łapać żarcia. Dziękuję. Teraz to się niesamowicie skombuje, bo będziemy mogli masę żarcia mieć. O, jakieś hot dogi nowe są. I boże, możemy tego żarcia jeszcze masę złapać i dostaniemy jeszcze zdublujeć to wszystko z czarnej dziury. Znaczy po prostu tej dziwnej dziury tego teleportu czegoś i dostaliśmy masę, masę hajsu. Co to? Jakiś lemon przypłynął tutaj. Arbuzik mały, słodziutki. Przypłynąłem! <laughs> Ło, skąd przypłynąłeś? Z drugiej strony płaskiej ziemi. <laughs> Ziemia nie jest płaska! Dla mnie jest płaska. <laughs> Nie żartuj sobie ze mnie. Ktoś może tobie uwierzyć. Nie ma nic złego w wiedzeniu prawdy. Ale nieważne. <laughs> Mogę ci przynieść inne miejsca? Jeżeli dasz mi jedzenie. Inne miejsca? O co chodzi? Kliknij na moją łódkę, jak masz więcej rodzajów jedzenia. Okej, klikam na twoją łódkę. Aha, czyli może mnie zawieźć do innego miejsca. O to chodziło, dobra. What? Tu będą jakieś inne mapy jeszcze? Co jest? Dobra, ale mamy hot doga. Co ten hot dog ma do powiedzenia? Chciałbym, żeby było więcej chmur dzisiaj. Czemu? Bo jest za gorąco. Dog. <laughs> Czyli it's too hot dog. <laughs> Czyli jest za gorąco. Ale to nie wiem, jak to po polsku powiedzieć, żeby to tak brzmiało dobrze jak po angielsku, nie mam pojęcia. Ha, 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 ha. Zaśmiałeś się? Nie jestem w stanie stwierdzić, bo moje uszy zostały zmoczone w oceanie, czy tam zostały rozmięknięte albo cokolwiek, po prostu nie ma ich. Miałeś kiedyś uszy? Ta, ale przestraszały innych ludzi. Dlatego wyrzucili mnie do oceanu. <laughs> Dobra, jeżeli byłeś w oceanie, muszę cię o coś zapytać. Widziałeś może jakieś noże tam na dole? Czemu miałyby być noże w oceanie? To brzmi niebezpiecznie. Wydaje mi się, że wyleciały z mojej cafe, czyli tej budki.
Kiedy byłem tam na dole. To były dobre noże. Brakuje mi ich. Czyli teraz możemy znaleźć jego noże. Nie wiem, co to zmieni, że damy mu noże, ale możemy znaleźć jego noże. Tylko kto wie, może są głęboko gdzieś tam na dole. Pyk, masa hajsu leci i za chwilę będziemy mogli coś kupić. Lecimy dalej i dublujemy to jak najlepiej się da. Oczywiście hot dogi teraz są najdroższe, dlatego musimy je zbierać. No, ale to fajnie tak wyskakuje z góry. I możemy teraz mieć więcej jedzenia na naszym hooku. Czemu nie? Ulepszajmy to. Mamy tego! Łopatę następną. Co będziemy mogli zrobić z tą łopatą? Sprawdźmy. Uwaga, mogę klikać łopatę. Tap to dig, czyli kliknij, żeby kopać. Okej. Best reward hat. Dobra, kopiemy to, bo kopię na środku. Czara dziura, czemu to nazywam czarna dziura? Portal! <laughs> Portal i kopię tutaj. 18? Co jest? I mamy czapkę! I mogę obejrzeć reklamę po to, żeby dostać więcej łopat. Dobra. To kopiemy jeszcze 3 razy w takim razie. Będę sobie kopał tutaj, tutaj i może tutaj powiedzmy. Okej, <laughs> nie jest jakoś super nieciekawe dostałem, ale mogę jeszcze raz, okej. Kopiemy sobie w tym miejscu, w tym i jeszcze w tym. Co jeszcze ciekawego stąd? Nie, ale mam masę tych takich rzeczy, które sprawią, żebyśmy mogli masę podnieść żarcia. Okej, lecimy, skombujmy to jakoś kozacko. Pyk, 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 same hot dogi, hot dogi, wszystkie hot dogi. Dobra, teraz te picie jeszcze. O kurde, ale żarcie i teraz się sztapluje z portalu. Puu, i prawie całe ulepszenie za jedno takie łowienie zdobyliśmy. Chyba lecimy dalej, zaraz będziemy mogli jeszcze głębiej polecieć. Jak tylko teraz to wyłowimy, co tu mam. Dobra, <laughs> ja chciałem tego tak dużo jest, że szok. Dobra, kupujemy sobie to, żeby głębiej móc się poruszać. Pum! Mam ostatni portal, więc będziemy mogli jeszcze raz skorzystać z takiego dubla. I kurde, co to jest, jakaś cebula? To jest, co była cebula? Chyba cebulę mamy teraz. Albo to jest czosnek. Nie jestem pewny. Garlic, tak, to jest czosnek. Dobra, mamy czosnek, który nie chce gadać do nas, a szkoda, chciałem pogadać z czosnkiem. O, możemy odblokować sobie następny poziom wędki, 9. Schodzimy jeszcze niżej. I co to jest? To jest zapiekany ziemniak, w którym jest ser w środku albo masło? Sprawdźmy. To tak wygląda jak taki zapiekany ziemniak. <gasps> Potato, tak, to jest taki zapiekany ziemniaczek pyszny, mniam. To pogadajmy z nim. Ta gra jest strasznie dziwna. O co ci chodzi? Co masz na myśli? Czemu w ogóle tu jest jedzenie w oceanie? To nie ma sensu! No właśnie, czemu to jest jedzenie w oceanie? I całe jedzenie je siebie nawzajem. O co w tym chodzi? Napraw to więc. <laughs> Nic nie mogę z tym zrobić. Czemu? Jestem po prostu spektatorem, czyli obserwującym. Ej, ale szanuję tego ziemniaka. On ogarnął, że coś jest bardzo nie tak. W ogóle dostaliśmy czapkę też na tego kota. Nie wiem, czy coś zmienia, czy co. Ale mam czapeczkę. Party. Okej. Mogę pokazać z melonem. Odkryłeś wystarczająco jedzenia, żeby dostać się do farmy. Farmy? Ej, to moja farma! Znaczy, była moją farmą. Nie sprawdzałem jej, odkąd nie trafiłem do oceanu. Wszystko pewnie jest tam martwe. O, więc to życie. Prawdopodobnie będę musiał odbudować to od podstaw. Czemu? Nie wiem, ale nieważne. Teraz jest twoje. Pogadaj trochę reklam, jak już tam jesteś.
<laughs> Bułac! Buju! <laughs> Nie no, pooglądam te reklamy spokojnie. O nie, jeszcze złowiłem niechcący. O, łopata jeszcze jedna, fajnie. Chodźmy na tą farmę może, bo mnie mega ciekawi ta farma. Mogę polecić, tak, mogę tam po prostu pójść, farma. Unlocked, co to jest unlocked? <gasps> Ile to jest żarcia? Burger. Okej. Ej, ten burger je frytki, co jest? A ja mam respić te frytki? Respawn food. Dobra, i teraz klikam te 50, co to jest? Level, ty, nie rozumiem, co się dzieje. Ale się dziwne rzeczy dzieją, dobra, klikam w to. Okej, czyli tu jest jakiś clicker chyba. Tap the grey circles. I to w sumie tyle. No to jest jakiś taki clicker, jakaś mini gra, czy coś i klikam teraz w to. Się zwiększa populacja i unlock. Mogę teraz unlockować. A po prostu co się farma robi? Rice! Ryż! I mamy ryż! Ej, ja uwielbiam ryż, ryż jest super smaczny. Uwielbiam ryż. Ryż jest kozacki, mamy ryż i jeszcze on tak super słodko wygląda. Ej, nie, to jedzenie jest kozak, on tak wspaniale wygląda. Tak mi się te grafiki podobają. No, możemy to ulepszać, nie wiem, ulepszajmy to, nie wiem, co zmienia, ale ulepszamy to i tu się po prostu robi farma. A, to nam po prostu chyba będzie dawało tak po prostu pasywnie hajs? Tak będzie się hajs po prostu samemu robił? Bo ten chyba, te frytki tutaj i te burgery, one się po prostu będą respić i potem inne będą je zjadać i cały czas będą farmić pieniążki, chyba tak to działa. Pewien nie jestem, ale no powiedzmy, że to ulepszam, tak? Ulepszam to tak konkretnie bardzo. I to jest już na maksa? Nie, dalej to mogę ulepszyć, okej. Daj, więcej hajsu, więcej, o tak, jeszcze więcej hajsu, ale z tego co widzę, to średnio się te frytki opłaca ulepszać. To się zdecydowanie dużo bardziej opłaca ulepszyć, bo oni dają, tak, oni dają bardzo dużo hajsu, oni dają, ten ryż. To jest jakiś limit? No 11, 16, 21, 26, 31, 36, 41. Wow, ile to jest leveli! Mogę dojść jeszcze wyżej? Tak mogę, to jest nawet 140. To jest nawet więcej, 200 poziom? 300 poziom? Nie no, 400 poziom, jest 400 poziom, to maksymalny. Chyba was coś pogrzało. No, odblokujmy tak, nie wiem, z trochę. <laughs> O, wymaksowaliśmy burgery, te burgery są max, czyli 10 level to jest maksymalny. Okej, to w nieskończoność idzie. Okej, czyli to już ma sens. To aż tak trudno się nie robi w takim razie. Unlockujemy sobie trzecią rzecz i... O kurde, co to jest? Mango! Ale słodkie mango! Ale kozak! Mamy mango! I one zjada ryż. Okej, śmiesznie, możemy to mango ulepszyć i zdobywamy bardzo duże ilości tych punktów. Nie wiem, do czego to szczerze jest. Co mi to daje do gry? Pewny nie jestem, ale mamy to, nie? Dobra, wrócimy sobie do zwykłej gry może. Nie wiem, co tam zmieniło, ale może nam coś to da. Pojęcia nie mam zielonego. Zbieramy sobie rzeczy, farmimy więcej hajsu i ulepszamy sobie jeszcze bardziej naszą wędkę. Ej, ta gra jest naprawdę fajna, ona jest super. Tylko fajnie dałby się w nią grać tak na komputerze, w sensie ja gram na komputerze, nie? Ale tak, żeby to była jakaś taka aplikacja komputerowa, a nie taka kot, a nie taka właśnie telefonowa. Mamy kota! O kurde, co teraz będzie? On mi dał klucze? Nie, nie wiem co. A on coś gada. A, on wyleciał w kosmos, ten kot gdzieś. Ło, ten kot poleciał. Mam nadzieję, że ma ubezpieczenie zdrowotne. <laughs> Czemu w ogóle on jest w oceanie? Może to jest catfish, czyli taka ryba pod wodą. Widziałem, gdzie wylądowało, mogę się tam zabrać. O! Nowa ten tower! Co? Co? Nowe miejsce tower. I co to jest ten kot? Proszę, nie rzucaj mnie w powietrze znowu. Spokojnie, nie zrobię tego. Dziękuję bardzo. Let's go fishing. <laughs> Łówmy, dobra. Co ty tu łowisz? Co to? Co jest? Godzina. What? Nagle morze, znaczy ocean się zrobił czarny i jakieś coś dziwnego poleciało. Party one, story, new, co to? Ło, nigdy nie widziałem tak zanieczyszczonego oceanu. To jest mała cena za ten progres. Ale moi sąsiedzi są tam na dole! O nie, mam nadzieję, że przetrwają. Jak będę zbierał z nich rentę, jak nie będą żywi? <laughs> A on, gościu, <laughs> gościu. Co jest? O co chodzi? No, zagadałem z tym kotem. Nie mogę łowić, kiedy ocean jest tak brudny. Musimy poczekać, aż woda się oczyści. Dobrze, że jest tu timer, który mówi nam, ile to zajmie. Nie chcę czekać. Ta, chciałem, żeby był jakiś sposób na to, żeby oczyścić ten ocean. O, więc <laughs> nie ma. Czyli musimy czekać godzinę, aż ocean oczyści. Dobra, a co ta truskawka chce? Party. Part one story. Dobra, czyli to jest jakaś historia. Życie jest wspaniałe. Czemu jesteś taki szczęśliwy? Czemu miałbym nie być? To jest świetny czas, żeby być żywy. Truskaweczka, o, to truskaweczka słodka taka. Jedzenie tutaj nigdy nie gnije. <laughs> W sumie masz rację. Może wy jedzenie jesteście jakoś genetycznie zmodyfikowani. <laughs> Ciekawe, czy to zmienia to, jak smakujecie. Nie lubię tego, gdzie to idzie. <laughs> Nie ruszaj się! <laughs> O! Przyciś się trochę. Psujesz moje doświadczenie z jedzenia. <laughs> O! Smakujesz jak zwykła truskawka. Jeżeli cię to zastanawiało. O! <laughs> Co jest dobra? I co to jakiś gościu, kurde, z jakiś pałku przylazł? O, ten ocean wygląda toksycznie. To było niechcący. Jak ja. Ale nie martw się. Twój wypadek jest łatwy do ogarnięcia. Szczęśliwie dla ciebie mam problem z piciem. Jak to ma mi pomóc? Zobaczysz. Chcesz obejrzeć reklamę, żeby to wyczyścić? Nie, dzięki. Okej, bye. Nara, poszedł sobie. Nie, nie, nie chcę na razie. Pójdźmy sobie na naszą poprzednią wyspę, dobra, czyli po prostu można u niego obejrzeć reklamę i on wyczyści ten ocean. Ale to jest jakaś historia, nie wiem, o co tu chodzi, naprawdę nie rozumiem, ale można spotkać z jakimiś śmiesznymi jedzonkami, czemu nie? Dobra, ale dalsza część Fishing Fooda będzie w następnym odcinku, oczywiście jeżeli byście tego chcieli. A jeżeli chcecie więcej Fishing Fooda, nie zapomnijcie zostawić lajka i napisać komentarz. Jak zobaczycie, że wam się spodobało, to oczywiście zagramy w tą grę więcej. A teraz dzięki za oglądanie! Bye bye!